Cześć, siemanko, witamy was wszystkich z farmy u Kaźmirza. Kaźmirz, słyszeliśmy, że wyjechał do Norwegii, to nas tu zatrudnił. Jest ze mną Lufty oraz Johnny Junior.
Guten Morgen, guten Forte.
A kto przeczyta mnie?
Ich hajse, tam jest Kutasozord.
Siema!
Kutasozord, i który będzie zmieniał się w Zordona, w Pocahontas. I w ogóle to jest nasza nowa seria, czyli po prostu Kaźmirz Party. I dlaczego na tej mapie się bawimy?
Z wizytą u Kaźmirza.
A to dlatego, że inne są chujowe. <laughs> To będę walił prosto z mostu, co ja mam wam dużo mówić.
A tak naprawdę to Kaźmirz nam dzwonił, że on musiał wyjechać, to myśmy przyjechali.
Dokładnie i za darmo nam pozwolił tutaj
I za darmo będziemy tu sobie hasać. Bez kakakasku.
Ale pan jest bez kasku.
Ale on też. Ale to jest książę Lilitwy, on może.
<laughs>
Ej, ale dobrze sypie. Już 20%.
Dobrze sypie. Ile?
20.
To dobrze, to.
No bo Kaźmirz dobrze podsypał, zanim jeszcze wyszedł.
Kaźmirz tak podsypał, że srał na miękko. I dupą rozcierał.
Także pozdro Kaźmirz, jedziemy dalej.
I jedziemy dalej, tak. Kaźmirz X pompa i samu X pompa. Ten mnie dogania pumą. Puma.
Puma is coming.
No, puma. To tak, ty 20 siejesz trawkę, tak? Dobrze mówię?
Ano.
Ano. Ciapaty i skomi. Ciapaty atakują, tak.
<laughs>
Dokładnie. Ciapaty atakują. To trzeba się bronić, pamiętajcie. Ciapaty atakują.
Także panowie i panie,
Lufty, coś ci powiem po nagraniu.
Co mi powiesz?
Jedną rzecz to ktoś mi napisał, o kogo ci prędzej o nim mówiłem przed chwilą.
No, pewnie o panu na G.
trawki siejemy.
No.
Wszystko jasne. No niestety, jeśli ktoś się zachowuje chamsko w stosunku mnie, ja się zachowuję chamsko w stosunku do tej osoby, no proste, logiczne. Jezu, ile ja będę musiał razy jeździć do nas na gospodarkę. Nie wystarczy mi tu jeden siewnik, żeby to obsiać.
No to Big Bagi byście mogli sobie pobrać, też fajny mod.
A działają te big bagi w ogóle?
100% działają, bo ja je właśnie na sezon teraz będę niedługo wrzucał.
Aha, to można wykorzystać, to nie byłoby głupie.
No bo co, narzucisz sobie na przyczepę tam kilka sztuk i masz już.
No tak.
Fajne to jest akurat.
Chociaż może i wystarczy, bo jednak nie sypie tak, nie idzie tak dużo tej kukurydzy.
A, to dobrze.
Ale pole wielkie.
Kukurydza na sieczkę, czy...
No kukurydza do biogazowni będzie szła.
Aha.
Prawdopodobnie. No i trochę też do krów tam wywieziemy, że trochę na kiszonkę było.
Ale reszta to ogólnie do biogazowni, bo jednak w tej biogazowni, no.
Aha.
Ja tu, jak widzicie, jeżdżę klasem Axionem 820. A tam rop!
Takie nam Kaźmirz zostawił.
Takie Kaźmirz zostawi, Kaźmirz naprawdę zostawił dotację niesamowitą. Że nam zostało 249 euro. Taki wariat. Taki wariat właśnie.
Powiedział, macie tu swój amerykański dream sen.
Dokładnie, a tutaj ropę klepią. Ciabatę.
Pepio?
Ciabatę klepią ropę.
User joined your channel.
Kto dołączył?
Misiek!
Ciapaty is coming!
A my właśnie nagrywamy, Misiek.
No to witam widzów.
Witamy widzów, zaraz zrobimy... Kurde! Zaraz zrobimy cięcie, to będziesz sobie mógł wbić.
A ty tam wbijaj na serwer, bo ja na jeden kombajn już nie daję rady.
No, tak więc robimy małe cięcie i za chwileczkę jesteśmy z powrotem. No i już jesteśmy po krótkim cięciu, już dołączył do nas Ciapaty i Skopin 2. <laughs> Kumin 2. Jest już z nami Misiek. No to może dowiemy się czegoś o Miśku, może nam Misiek coś opowie o sobie.
Pochodzę ze wsi. Jestem po szkole rolniczej. Aktualnie studiuję. Lubię piłkę nożną, ogólnie sport i to i tyle.
No i lubi orać pole swoim traktorem.
Tak jest.
Jaki masz, Misiek, traktor?
Kajtek orze na traktorze.
Co mówiłeś tam, Johnny, bo nie
Jaki ma Misiek traktor?
Nie posiadam ciągnika.
Ale no opowiedz, co masz na gospodarce może, o tak o.
No raczej mam ciągnik, samoróbkę na maluchowskim silniku i skrzynia biegów od Poloneza.
Łomasz.
No to ciapaty is coming.
No to prawdziwy ciapaty. <laughs> Nie no, dobry plan. Też kiedyś widziałem taką samoróbkę.
Samoróbki są najlepsze.
Dlatego, że gościu miał taką samoróbkę, że kiedyś wyjechał na pole, to się prawie pole spaliło.
Ty tam kosisz? Misiek, kosisz?
<laughs>
Halo, halo, agent Misiek. Kosisz?
Proszę, jadę za tobą.
Lufty?
Tak?
Kaźmirz tu popsuł blokady napędów chyba.
No Kaźmirz za mocno szarpał tu skrzynię biegów, no wiesz. Kaźmirz tyle co alkoholu on w swoim życiu wypił, to ty byś dwa razy się w tym alkoholu utopił.
Jak nie więcej.
Ja nie wiem.
Dlatego pojechał do Skandynawii.
Tak, bo w Skandynawii tam jest zimno, to wolniej bierze.
I Lufty, ale co, na tej mapie masz też fajny sposób do zarobienia kasy, bo możesz drewno sprzedawać.
No na pewno będzie taki sezon, znaczy sezon.
No.
Na pewno będziemy tutaj też robić ogólnie w tym w lecie kilka tam odcinków.
Nie wiem, jakbyś chciał, to ci mogę taką mapę podesłać, typowo sam las.
No chłopie, to trzeba było to podsyłać wcześniej, a nie teraz. Teraz to jesteśmy w dupie u pani Malinowskiej.
A czemu?
Teraz to myśmy u Kaźmirza.
Tak, u Kaźmirza jesteśmy na gospodarce. Kaźmirz już is coming, ciobate coming. Pies na dworze szczeka.
Oj, dobrze, że miałem wtedy mikrofon wyłączony, bo wszedł mi pies do pokoju i zaczął szczekać.
O masz.
Więc właśnie dlatego chwilę mnie nie było. Musiałem go wyrzucić na dwór.
Na pole.
Na dwór?
No tak, wielki mają podwórek, to niech latają.
A, no tak.
Jak ja mam gospodarkę, to tam wiesz, dużo mają miejsca.
Junior.
Kumpel.
Słucham cię, panie generale.
Ja tu ci takiego omijaka strzeliłem, znaczy omijaka. Wyprostowałem pole, bo takie zygzaki żeś porobił, że...
No nie moja wina, że jesteś po piwie.
Ja to czym? Co?
Jezus Maria, co ty tam, Johnny, robisz?
Co ja robię?
Nie, duży jedzie takim <laughs> szlaufem, że to masakra, tak go ściąga chyba.
No. No Kaźmirz tak pole zaorał, widzisz, że wszystko na jedną stronę walił.
Jaki?
Ile tam masz?
Widzę, że ciąga w każdą stronę.
Halo, halo, misiek. Ile procent?
55.
Luftas, ja tu tego nie widzę, tego pola na łąkę.
Czemu?
A to czekaj, to ci podjadę.
Za małe?
Nie, <laughs> z takim spadkiem idzie.
<laughs> Dobra.
Oj, Kaźmirz, Kaźmirz, co ci dał ten pług?
Nie, nie podjeżdżaj, to jadę tam.
Jak on pewnie zobaczył, że tam ten ropę wydobywają, to chciał swoją ropę tu znaleźć na polu.
No do tego tak jechał.
Tak kopał szpadlem.
I tak przekopał, że...
Że górka wyszła. Ale omijak strzeliłem. Dobra, ich nie widział.
A ja tu walczę z tym sprzętem.
Wiesz co, misiek, ja ci tam podjadę.
Nie, nie, stój, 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 stój. Ja mam tu 70%, więc...
Dobra, to ci tutaj stanę.
Chyba trzeba będzie pogadać z Kaźmirzem.
Żeby?
Gdzie on resztę pieniędzy za las zostawił.
Ja ci mówię, będziemy kiedyś orać, to wyorze się to.
Ale nie, chodzi o większy traktor. Za pieniądze za las.
A, to musimy w las wejść.
No właśnie trzeba do niego zadzwonić się zapytać, gdzie są pieniądze za las.
Albo czy wie, gdzie jest las.
Ej, Lufty, powiedz mi, te pokosy od słomy mają być takie w miarę równe, czy mogą być takie lekko zaokrąglone?
Mogło być nierówne, potem weźmie się z grabiarką, zgrabie i zgrabie w jedno i
Dostaną grabie, będę grabić.
Okej.
będziemy tak pracować, bo tak to za dużo tego wyjdzie, to będzie za dużo roboty ogólnie.
O, to ja ci powiem, że ostatnio miałem tak chyba 2 lata temu, takie mieliśmy żniwa, właśnie takie pole 4 hektary, no i mega było, w ogóle padało, no i trzeba było je widłami przewracać, tą słomę.
To jak ja kiedyś, no,
W trzy osoby poszło około 3 godzin.
A to przewracarki nie było?
to ja kiedyś sam,
Nie posiadam.
Sąsiad też nie miał?
Sąsiad też nie miał.
a sąsiadka też nie miała?
Sąsiadka też akurat nie miała.
Ale ja to kiedyś jak jeszcze, znaczy, bo u mnie, jak ja na wsi mieszkałem, to u mnie no nie było jeszcze traktora wtedy. Bo my mieliśmy tylko konia.
Kunia?
Kunia mieliśmy, tak.
Rafała?
Nie.
To nie.
Gniady czy jakoś tak był. Gniady chyba.
No wiesz ty co mi się takiego omijaka.
Ciekawy.
No i było coś takiego, że no wywoziliśmy obornik. Ja jeszcze byłem mały, no wtedy. Mały byłem. Nie no, w podstawówce byłem chyba czwarta podstawówki, czy piąta. No i takie no pole tam prawie 2 hektarów było. No i na całe te pole 2 hektarów ten obornik został wywieziony.
Czego nie pojechałeś koło tego?
A bo to twoja działka.
A potem trzeba było to po prostu rozrzucić wszystko.
Aha.
No i ja taki mały chłopak z czwartej klasy sam całe pole rozrzuciłem.
A to ja ci powiem, że ostatnio sąsiad, jak to było
Bohater.
A ja?
chyba, to coś było koło jesieni, to pomagałem sąsiadowi liście od buraków pastewnych ścinać.
Przez CH.
O ma.
Takimi dziabkami.
To taki nożyk z przodu i takie kółko, żeby odrzucić na bok, tak?
No, no.
Dokładnie.
Fajnie ci powiem, że tym się robi, tylko że trochę wolno.
No niestety no.
A ja na takie rzeczy to ja miałem sposób. Tasak i tasakiem.
Jaki?
Nie, bo wtedy za bardzo, na przykład jak masz, znaczy pastewne to jeszcze mniejsza bida, no nie? Jeśli chodzi o to. Ale zobacz, jak już masz te, dajmy na to, znaczy masz cukrowe, no nie?
Cukrowe?
To wtedy będzie ci się cukier wylewał. Znaczy cukier.
No to wtedy to już jest wyższa szkoła jazdy.
Ta skrobia, która się znajduje w środku buraka. Czy jak tam się nazywa? Czy syrop? Nie, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, nie powiem.
Ja ci powiem, Lufty, że to jest najlepsze, że koło mnie jest też taki gościu, który ziemniaki na polach dużo sadzi. No i najlepsze kopie, w jeden dzień sobie wszystko tam wykopuje, ale zostawia, bo na drugi dzień nie będzie zbierał tam Anną, tym kombajnem. No i tak, wieczorem jedzie, jedzie, a tam sobie gościu po prostu workami nakłada sobie ziemniaki.
Mhm. Można, można.
No, na szaber.
Nic nowego.
Na szaber sobie poszedł i zadowolony.
Jakoś trzeba żyć w tym kraju, no.
No i to najlepsze, że ten gościu to na targu sprzedaje koło mnie.
No i dokładnie, panie Tusku, jak żyć? Panie, powiedz, jak żyć?
Także refinki, łapki w górę, subskrypcje, bo Kaźmierz nie zapłaci.
Dokładnie. I nie włączajcie reklam. Nie włączajcie reklam.
Nie zapomnijcie, że 15 tysięcy lajków to jest gra Luftiego no, CS-a.
CSGO z kamerką.
Co ty robisz, chłopie?
Nie moja wina, że mnie pchasz teraz od tyłu tym kombajnem.
No nie od tyłu.
Nie pchać się tam i nie od tyłu.
Panowie, panowie, naprawdę ja toleruję wszystko, ale nie takie rzeczy.
<laughs>
Czego nie w koło jedziesz?
Bo mi tak wygodniej.
No bo w koło się jeździ ogólnie. Po zewnętrznej stronie zawsze ma się rurę.
W koło się jeździł. Widać, że wiocha. Widać, że miasto.
Ja z miasto, to ci powiem.
Znaczy różni się ogólnie ten.
Według prawideł jeździ się rurą wystawioną na zewnątrz pola.
No,
Tak, tak się jeździ.
Pierwszy objazd pola jest rura do pola.
Pierwszy według mnie robi dwa poprzeczniaki. Tak jak u mnie jest.
jak jest sprawny kierowca, to nie musi być dwóch poprzeczniaków, nie oszukujmy się, no.
No właśnie.
Ja tam zawsze akurat jak jeżdżę tym moim bizonem, to dwa poprzeczniaki zawsze robię.
Nie.
To cześć ciebie za kierowca.
Chłopie, ja bizonem to ja wszędzie
Dobry.
No to byś poprzeczniaka powinien robić.
wjadę. To tyle w swoim życiu, co się...
Jedziesz jeden prostka, poprzeczniak, prostka, poprzeczniak i tak jedziesz w koło.
A ja też tak wolę w koło jeździć, albo na przykład takie naprawdę już takie duże, przeogromne pole.
No to się robi przesiek.
Dokładnie.
Dobra, ja na przyczepę już wywieziona.
Prześrodek na dwa razy i ogień.
No i potem można jeździć od środka i tak do zewnątrz.
I po zewnętrznych wtedy jest najlepiej jeździć i żeby po zewnętrznych zawsze był ten.
Nie no, jedziesz od środka, środek, środek, środek i tak jeździsz po najdłuższych liniach.
No tak, ale nie, mi chodzi, że ja jeszcze inaczej ja robiłem, że robiłem tak, że przecinałem, no nie.
Aha, środek, zewnątrz, środek, zewnątrz.
Tak, dokładnie.
A to też tak można.
No i wtedy wiesz, zawsze to szerzej to pobierałeś jednak, no nie? No ale jak ja przecież jeździłem takim bizonem, no naprawdę, no swoje już wymucił. To kurna taki gościu, jak popatrz, no ten co akurat u niego kosiłem, bo to od niego ten kombajn był, on tam, no nie, zachlał, no i nie mógł kosić, no. No nie był w stanie wsiąść do kombajnu. No i
To jak szyć? Jak szyć?
właśnie, no i tam, no ojciec mnie tam wcześniej tam przyuczał kiedyś. No i mówię, no nie ma problemu, no to co, on jak zawsze gazu tam dodaje, no to nie dodaje na maksa.
Tylko tam trochę zostawia. A ja co? Dzida, że wszystko się trzęsło i ogień do przodu.
Przepisowo. Że się tak zapytam.
No.
Gdzie jest zgrabiarka?
Zgrabiarka jest tutaj koło krów.
Aha, dobra, nie było tematu.
Ej, Misiek, ale jest taki problem, mam aż dwa pola na dzisiejszy odcinek do zrobienia, a my dopiero ledwo co to robimy.
Wy jeszcze jesteście na szesnastce?
No.
No.
No jak Misiek się tak opierdziela,
O, panowie.
Jak się opierdziela to?
Tu na minusie się zaczyna robić. Za dużo pijecie.
to Misiek, co pracownika zatrudniasz?
Ja pracownika,
Ja mówię, to gdzieś tu podprowadzę pieniądze. Jezu, no nie wyrobię się, zabraknie mi tego.
Czego?
Kukurydzy, będę musiał na pracowniku jechać.
Aha.
Nie no, bo zabraknie mi kukurydzy, bo aż 3% tylko mam. A jeszcze mi środek został taki. Jeszcze wysiadłem z tego. Silnika. 2%. 1%.
I taki magiczny przycisk. H.
I już cisnąłem. <laughs>
<laughs> Zgrabiarka z drugiej z której strony?
Koło kosiarek stoi.
To ja ślepa. Pewnie Kaźmierz przestawił.
Pewnie tak.
Nie, jego nie widać, on jest tak jak Szymon. Jego nie widać.
Pojawia się i znika.
Lufty, powiedz mi, czy to jest dobra cena za Playa 4 z 3 grami Watch Dogs, GTA 5 plus FIFA 15 za 1600 zł.
Bardzo dobra. Jeśli jeszcze jest nowy PlayStation nie zajechany mocno, to jest...
Nowiutki, nowiutki ze sklepu, 2 lata gwarancji.
Chłopie, to ja bym brał, jeszcze bym w rękę całował.
Plus jeszcze GTA 5, do tego FIFA, plus jeszcze Watch Dogs.
To przecież jak ja...
I powiem ci tak, to wygląda na to, jakby to była cena sklepowa z tymi grami.
Nie, z grami... Cena sklepowa teraz. Jak ja kupowałem swojego Playa, to było 1400 z grą...
Ale to było, kiedy to było?
No w wakacje.
No.
ile masz?
To było wakacje.
52 możesz podjechać, prezes.
The Last of Us, to bo miałem grę w zestawie The Last of Us, a jak teraz patrzyłem, to było za 1600 było gra The SingStar.
No.
Kurna, takie małe mapety, jak to się nazywa. Nie wiem, nie pamiętam. I do tego jeszcze coś było, chyba Assassin's Creed.
Tony?
Aha. Słucham cię. To możesz do mnie podjechać, bo ja 70% mam.
Jedź do niego, łap go za nogę.
Moment, muszę ja się próbować.
Ale ci powiem, że wolno ten kombajn się brudzi.
No, kombajny ogólnie wolno się brudzą. O Jezu, zapomniałem pracownika puścić. Muszę tu omijaka jednego strzelić. I dobra, możemy wracać powolutku. I będziemy kończyć odcinek.
Już?
No a co ty myślisz?
Tak.
Trzeba być od początku, a nie poszedł żeś na baby.
Nie, to baby przyszły do niego.
<laughs> A to też tak może być, no. Ja nie mówię, że nie.
Także łapka w górę dla Kaźmirza za to, że nam udostępnił gospodarkę.
Dokładnie.
No i zapraszamy na kolejny odcinek z wizyty u Kaźmirza.
Dokładnie. Dokładnie. Subnijcie kanał, lajknijcie, udostępnijcie. Słuchaj, widzu kochany, w tym momencie, teraz robisz na dole łapeczkę,
W górę.
piszesz do kolegi lub do sąsiada, żeby subnął kanał i dalej leci z Kaźmirzem. A chłopaki to się opierdzielają, tak więc dzięki serdeczne, hej, cześć i czołem.
Trzymajcie się, narka.
Siema!